Także mamy naprawionego jasnościowego pirata, czyli wymieniłem soczewkę z tą obudową z lunetki astronomicznej tego szukacza na inną. Miałem dwie na szczęście, tak jak pisałem. I mamy tutaj ostrość gwiazd aż po same brzegi. Także tu był błąd, tak jak podejrzewałem, został rozwiązany. No i fajnie, rozjaśniacz działa. Mamy tutaj Mizara i okolice. Prędkość nagrania 1/30. Gwiazdy fajnie widać. Mały szum w sumie. 320 ISO, 256, 204 800, 256. No i teraz mnie kusi, to działa, aby kupić reduktor ogniskowej, ale dwucalowy i dopiąć do tego systemu, czy będzie jeszcze jaśniej. Może będzie, może nie, nie wiem. Teraz 409 600 ISO, 320 tysięcy, 256, 204 800, 160, 256. No i działa to, rozjaśniło to bardziej niż reduktor ogniskowej, szerokie pole. Także świetna sprawa. Mamy tu księżyc, to teraz przeliczymy, ile mniej więcej stopni ma pole widzenia. Także na oko raz, drugi księżyc, trzeci księżyc, czwarty, piąty, szósty, no około 7 księżyców w dół, a już tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli 7 księżyców to jest 3,5 stopnia. No i 5, 3,5 stopnia na 2,5 stopnia. Mamy tutaj gdzieś satelitę, o, zbliżającego się do Drogi Mlecznej w gwiazdozbiorze Łabędzia.
ISO 256, migawka 1/30. No teraz zerkniemy na gwiazdę Sadr i okolice. To ją mamy. No i mamy tutaj dzięki zamianie soczewki widok na, znaczy całe pole widzenia ostre aż po brzegi praktycznie. Tu mamy gwiazdy, taką gromadę gwiazd o jasności chyba 10 magnitudo albo skupisko gwiazd. No jest to całkiem punktowe, także też się tu sprawdza, gdyby jakiś obiekt był nietypowy, można go powiększyć cyfrowo, ale mimo to i tak jakieś tam szczegóły się wyłapie. Także super, działa to. Działa to, szerokie pole, dwa razy szersze niż w reduktorze ogniskowej. No pozostaje jeszcze czekać na samolot, zobaczyć jak to będzie widać. Ale działa to super. No i parametry myślę, że obiektywu za kilka tysięcy dolarów powstałe. Bo tu będzie gdzieś ISO, znaczy nie ISO, ogniskowa gdzieś 300 mm, tak typuję, i jasność może około 1,8. Myślę, że co najmniej 3 razy rozjaśniony jest. Teraz 256 ISO, było 320. Mamy jakiś migający satelita.
Także rejon gwiazdy Deneb tutaj, czy gdzie on jest? A tu jest ISO 256 tysięcy 204 800 256 320 tysięcy 409 320 256. A teraz damy zwolnioną migawkę, czyli pociemnimy, damy 1 przez 4. 1 przez 4, 51 200 ISO, 64 tysiące, 80 tysięcy, 102 400, 128 tysięcy, 160 tysięcy. No na pewno ostrość jest tak fajna, że dałoby się też robić zdjęcia, astrozdjęcia. Także i tu by się to spełniło rozjaśnienie. Fajnie.